Jak monitorować oferty kredytowe banków i reagować na czas? Banki zmieniają swoje oferty kredytów hipotecznych praktycznie co tydzień. Jak być cały czas na bieżąco? Po pierwsze, ustal cel. Na jaki cel potrzebujesz kredytu, jakiej kwoty potrzebujesz, na jaki okres chcesz go wziąć. Monitoruj st- zmiany stóp procentowych. Od tego mogą zależeć też zmiany w ofertach bankowych. Doświadczyliśmy tego na przełomie kwietnia i maja. Tam faktycznie zapowiedzi zmiany stóp procentowych i faktyczny spadek stawki referencyjnej WIBOR powodował bardzo duże zmiany w ofertach kredytowych. Weryfikuj oferty poprzez różnego rodzaju rankingi. Sprawdzaj to, które banki mają jakie oferty i jak te oferty się zmieniają. Ale przede wszystkim skontaktuj się z ekspertem kredytowym, który będzie miał bieżące dane i będzie mógł Ci przedstawić na bieżąco po każdych zmianach oferty dedykowane dla Ciebie. Pamiętaj, że te rankingi nie zawsze muszą prezentować coś, po co Ty będziesz mógł w tym banku sięgnąć, który Ci się najbardziej spodoba z tego rankingu. Dlatego najlepszym rozwiązaniem będzie jednak kontakt z ekspertem kredytowym. A jeżeli posiadasz kredyt, to weryfikuj albo ustal sobie pewien poziom raty, której nie chcesz przekroczyć, tak żeby móc ewentualnie, obserwując oferty kredytów, reagować na te zmiany. To jest istotne w kontekście optymalizacji i wyboru najlepszych rozwiązań kredytowych, więc zaplanuj sobie najlepszą strategię, jaką możesz zaplanować po to, żeby nie przepłacać.